Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym, najprawdopodobniej ostatnim odcinku z gry Empires of the Undergrowth. W dzisiejszym odcinku czeka nas ostateczny eksperyment i mam nadzieję, że uda nam się go przejść. Żeby się przygotować, oczywiście powtórzyłem 3 misje. Troszeczkę tutaj zebrałem jedzenia. Sprawa dosyć nudna, ale udało się także zupgrade'ować całe nasze mrowisko. I mamy jeszcze 974 jedzonka w razie jakby nam mrówki zaczęły szybko padać. I cóż, zobaczymy, co nas będzie tutaj czekać. Na pewno nie będę grał na średnim. Nauczyłem się już, że to nie jest warte. I spójrzmy.
They're about to start the Glaber trials at Site B. Are you coming?
Oh. No. Mole rats, not really my area of interest. Besides, this report won't write itself. Nose to the grindstone, shoulder to the wheel. Busy, busy, busy.
Oj, będzie wariat coś głupiego robi.
Right, well, I'll be back in an hour then.
No need to rush. I have everything quite in hand.
Ma godzinę, żeby mnie wykończyć. No dobra.
Unfortunately, we're still waiting on apparatus critical to the final experiment.
O Jezu.
But fate has presented us an opportunity, and this we must take. There's plenty to get started with for now. We'll need specimens, transposition canisters, towels, scalpels, glycerol, my trusty curette, and, of course, jelly.
Okej. Jezus Maria. Po co mu skalpel? Jakiś wariat. Po co będzie tam dumał?
So, my enduring Ereptors, we've witnessed your proficiency for resisting natural predators, but what about the unnatural?
O Jezu. Te dźwięki. O. Coś czuję, że będzie ciekawie.
After all, our work with the counterparts barely scratched the surface. Even on incompatible subjects, the effects of the jelly are remarkable. It may not look very pretty, nor indeed live longer than a day, but for our purposes, it's perfect. May I present to you my most armored hybrid, the Hermit Scorpion?
O. O Jezus Maria. To jest skorpion, czy co to jest? Pakujmy to. Zobaczymy, jak to będzie schodzić. Czy będzie problem. Mamy zupgrade'owane mrówki na maksa, nie? Nie mamy ich dużo, ale mamy zupgrade'owane.
Like water on rock, the Ereptors crash against the hybrid.
Więc
How many will fall?
okej.
Perhaps them all.
On powoli schodzi bardzo. Może przyspieszy. Teraz strzelające.
The Ereptors attack the shell!
O!
Do they not know what lies within?
O Jezu, to jest skorpion.
Yes! The stinger opens and it's functional!
Jezu, jaki dziwny.
Go, my furious hybrid, spike the ants!
Pół skorpion, pół krab.
Spike them!
Jezu, jakie... O ja. Co on mu zrobił? Nam się wykluły już? Wykluły nam się. O, przyda nam się wzmocnienie na pewno. Obsiadły go, całe szczęście. Więc fajnie. Okej, 700, no już poniżej 800 zeszliśmy, nie fajnie. Ale jemu życie też spada. I boss padł, 42 tysiące padło. Jezu, tylko 600 jedzenia? Ale słabo.
Hermit scorpion. That sounded better in my head. No matter, every stimulation spurs the permutations.
Wracamy. Nie wiem, co on tu szykuje dalej.
Perhaps a more elaborate test to follow. Something to provoke a creative response.
Czymś czącha.
Now, do we want raptorial forelegs or pedipalps? Forelegs or pedipalps? Ah, silly me. We want both, of course. No, don't do that.
Oho.
That's your sister. No, no, no. Right, we're keeping you two apart.
O Boże. Dwie klatki? O Jezu. O Boże, ta modliszka jest... To też nie lepsze. Dobra, zaatakujmy to może najpierw. Wygląda na trochę takie... To ma szczypce takie wielkie i to jest niefajne. I te takie macki. Okej.
Oh, what's the matter, my Ereptors? Is the whip mantis being nasty?
Niech wychodzą strzelający. I się nim zajmą porządnie. Mamy 1200, czyli przybyło nam więcej mamy niż mieliśmy na początku. Więc zarobiliśmy na tym pierwszym osobniku. Na tym zobaczymy, czy ponad 1200 będziemy mieć, czy nie. Czy zarobimy, czy nie.
Only one remains.
300. No, zarobimy.
Kill it.
Odradzały się wszystkie. No, zarobimy na pewno, nie? Dobra. Mamy tutaj temat załatwiony. Teraz byśmy musieli podejść do tego. Też nie jest fajne za bardzo. Ale cóż, no atakujmy. Nic nam nie zostaje innego do roboty. Będą się odradzać i tyle. No właśnie, te szczypce, kurde. On może kilku naraz chyba ciachać. Gdyby go tylko... O, obsiadły go już elegancko. Teraz się odradzają. Tak. Ale ten schodzi, zobaczcie, bardzo wolno, nie? Mega wolno schodzi. To jest niefajne. Niestety. No i jeszcze mamy kupę jedzenia. Kupę odradzania się. Ale kurczę, on schodzi słabo, on mega słabo schodzi. Może coś... Nie wiem, ci strzelający jakieś słabi na niego są chyba. Mógłbym teoretycznie jeszcze te 18 robotnic wysłać, ale wtedy by mi się nie odradzały te mocniejsze mrówki.
Get on with it. Get on with it.
1/3 już zeszła. Może nie będzie najgorzej, słuchajcie. Może się uda to ubić, kurczę. Tylko jak on coś jeszcze dorzuci po tym, to ja nie wiem, co ja zrobię. Te strzelające cały czas nabijają. Szkoda, że nie ma tutaj... A, jest zdrowie, ty. To ma 54. Ja cię kręcę. Ile to ma HP? Połowa dopiero zeszła, ja nie mam już... Nie mam już w ogóle jedzenia, nie? Muszę wysłać robotnicę. Ale jazda. Nie, nie ubiję go. Także zaczekam tutaj.
What are you doing? You've barely scratched the beast.
Teraz zaatakuję, jak mam tutaj większą chmarę. Niecierpliwy naukowiec. Aha, teraz mnie zacznie zabijać. To nie mogę ubić tego stwora. Mam zero żarcia. Już wszystkim idę na niego, nie? Wszystkim, nawet tymi 7. Muszę tutaj już zaatakować całością. Może się uda. Kurczę, 4000. 3000. 2, dobrze. Może się ubije to jeszcze, ej. Dobra, to mogę już wrócić. 0. Ubite dziadostwo. Tylko 300.
Wonderful! Both champions bested!
Nie wierzę.
The caustic scent of hemolymph filling the arena.
Mega mało.
Can you smell it?
What's going on in there?
Mam nadzieję, że to jest koniec.
Open the door.
What's she doing back?
To już nie przetrwam nic więcej.
We need more time. I'm sorry, there's been a containment, contamination.
Będę miał 0 jedzenia, nie?
Are you talking about?
Said the spider to the fly, you're witty and you're wise.
Poodradzane wszystko, 0 jedzenia.
How handsome are your gauzy wings, how brilliant are your eyes.
Where's your hazmat suit? There's no contamination. Let me in.
Yes, yes, contamination, yes.
Co on tam robi jeszcze? Zgłupiał?
And it lives! I have to say, I do my best work under pressure. In you go. <laughs>
O nie.
Open the door this instant or I'll have you escorted from the building.
Ważkotula.
Open the door, no problem. I'm on my way.
No
<laughs>
Right.
27 HP ma.
That's it.
K. 27k to nie jest najgorzej.
Can I have a security team on the 6th floor, please?
Może się to ubije. Ale dziwak. Ale mega dziwne coś. Te tarantulę zmieszał z tym, z jakąś ważką. Ja cię kręcę, co za wariat. Ja muszę uciekać przed tym?
It's using its wings. Incredible. Though it does seem a little slow to react.
O kurde, to ja nie mogę tego bić w ogóle praktycznie.
Perhaps we served a few too many scientists.
Teraz zacznę spadać.
Have you noticed that, my raptor?
Okej, chodzi. Byle nie wzleciał znowu, bo jak wzleci, to będzie lipa. Dobra. O, teraz jak szybko schodzi. Jezu, jak szybko zaczął schodzić. Ty to damy radę.
Here! I need this door opening and that man removed immediately.
Ubite. 720 jedzenia. Dawać mi to jedzenie.
Yes! Defeated! Oh, if only we could finish now, but we must be patient. You'll have to stay in here for now where they won't find you. Don't give up. I'll be back soon.
A?
What is the meaning of this?
Get him out of here!
It's okay. I just need to escort you off site. Come on.
Absolutely unacceptable. You'll be hearing from our union representative.
<laughs> Wywalili chłopa, nie?
Hey, me, that is assault, my friend.
Wywalili typa.
Oh, I hope those cameras are recording.
Dobra. Wywalony chłop. Znęcanie się nad mrówkami. Okej.
What was he up to? There's nothing untoward here.
Okej, spoko.
Why did he lock the door?
To oczywiście zbierzemy sobie to wszystko. I tutaj mamy te wariaty, nie? Żaby, nie żaby. Okej, już taki survival mod trochę. Znaczy survival taki, no, powiedzmy sobie otwarty. Czyli możemy się wszystkim ładnie bawić. Tych oczywiście odsyłamy z powrotem, żeby nam te wszystkie inne mrówki ogarnęły. I cóż, mamy bardzo dużo możliwości rozwojowych. I tak, tych strzelających nie będziemy sobie powiększać. Wydaje mi się, że tych wojowników możemy sobie delikatnie tutaj powiększyć. I już sobie rozbudujemy tą bazę tak porządnie, nie? Teraz będziemy mieć bardzo dużo jedzenia. Bardzo, bardzo dużo jedzenia. Super. Oczywiście sobie ich ulepszamy. Tak jest. No, tutaj jedzenia będziemy mieć aż za dużo. Jak to wygląda? Wygląda bardzo, bardzo, bardzo dobrze. Tutaj poulepszone są. Tak jest. Jeszcze raz je ulepszmy. Jedzonko sobie zbieramy. Cudem przetrwaliśmy, naprawdę cudem. Ta ostatnia misja niesamowicie ciężka.
Żeby ją przejść na wyższym poziomie, no trzeba dużo razy misję powtarzać, bardzo dużo. Różne misje, żeby tego zaopatrzenia mieć naprawdę multum, bo w przeciwnym razie to jest niesamowicie ciężko. Ale tak, ostatecznie 64 mrówki strzelające, 42 walczące wręcz, 11 tych dużych obronnych, 7 tych ala wybuchowych, 18 robotnic, 7 standardowych. I wydaje mi się, że po zebraniu tego całego jedzenia będziemy mieć też tutaj ul, więc przyjemnie to wygląda. I będzie można się już bawić, ewentualnie tutaj właśnie wypuszczać jakieś te potworki, nie potworki. Też nie wiem, czy tutaj jest coś strasznego, straszniejszego niż tutaj nam wypuścił doktorek. Wydaje mi się, że raczej nie. No, i zbierają to wszystko ładnie, bo pozbierać to trzeba oczywiście. 7 też można wypuścić, to zawsze troszkę szybciej będzie szło. One tutaj nie są potrzebne do niczego, chociaż z drugiej strony, jeśli mam być szczerym, to można by tutaj dorzucić jeszcze trochę tych wariatów, bo zaraz osiągniemy limit. A jak osiągniemy limit, no to będzie przykro, bo nie będziemy mogli już zbierać niczego. Okay, udało się przed osiągnięciem limitu zrobić miejsce, więc dorzucimy. Ok, żeby ładnie już sobie ogarnąć to mrowisko. Ładnie wybierają. Te jeszcze sobie oczywiście poulepszamy, żeby już mieć ulepszone wszystko na maksa. Tutaj mamy już wszystko poulepszane. Tutaj także te magazynowe rzeczy strzelające też poulepszane. Wszystko ładnie jest. Te już można też tutaj dać. Robotnicy niech się zajmują tym. Tutaj dużo nie zostało już tego jedzenia, więc zapraszam do zbierania pozostałości. I tutaj praktycznie będziemy mieć maksa za moment, tylko sobie jeszcze poulepszamy do końca wszystko, co zostało, żeby to ładnie wyglądało na koniec. Dokładnie.
Gierka wydaje się taka krótka, na pewno krótsza niż naprawdę trzeba na nią czasu, bo w przypadku właśnie powtarzania tych etapów, żeby przejść przez te eksperymenty, no tutaj się właśnie wydłuża niesamowicie. Super, mamy wszystko elegancko porobione. Zapraszam do mrowiska, wszystkie mrówy, jeśli się zmieszczą oczywiście, powinny się zmieścić. I mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Już wkrótce seria z nowej gry na moim kanale. Mam nadzieję, że także będziecie ze mną i do zobaczenia w kolejnych odcinkach z innych gier i w innych seriach. Trzymajcie się. Hej!